Co stoi pod ścianą, od razu z nadania były czarne i białe, czarne i białe. Z czasem niektóre wyblakły, inne się pozapadały w sobie, a jeszcze inne obdarto z ich własnej skorupy. Są takie, co trącone, wydają nieczyste tony, lecz kilka gra jasno, zdobiąc ten świat, jak piosenki pieśniarzy, co nieraz zapadli się w sobie, w skruszonej skorupie dzielącej ich od świata. Struny gitar wiszących pod sufitem i klawisze pianina, odpowiednio uderzone, objawiają co to dół, środek, a co wyżyna. A w suficie nad sceną są drzwi, otwierają się do nieba, otwierają się do nieba. W wielkim mieście takie małe miejsca z drzwiami do nieba, z drzwiami do nieba. Wielki teatr na małej scenie, z drzwiami do nieba, z drzwiami do nieba. Święci kurwy i grzesznicy, poeci, dresiarze, bitnicy, gdy góra uzna, że tak trzeba, dostają piosenki, które potrafią uchylić drzwi do nieba. Przekornie umieszczone w suficie, przekornie, tak jak w życiu, przekornie tak jak w życiu, tak jak w życiu, tak jak w życiu, tak jak w życiu. Dziękuję wam bardzo, jesteście szalenie mili. I, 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 i szalenie mili. I, i dziękuję wam za tę energię. Umykam ze sceny.
Grzegorz Dąbrowski.
Pieśniarze Naszewskiej w osobie Donata zaprosili na dzisiejszy wieczór, a może i noc, poetkę Magdalenę Węgrzynowicz-Plichtę.
A ja pozwoliłam sobie zaprosić poetów z Krakowa i nie tylko z Krakowa, bo także ze Szczecina i nie tylko ze Szczecina. Witam wszystkich was serdecznie.
Magdalena Węgrzynowicz-Plichta, proszę Państwa, to niemal epoka literacka.
Przepraszam, myślałam, że jestem młodsza.
<laughs> Jesteś młodsza, młodsza od siebie samej. W ogóle jesteśmy stale młodsi, o każdy dzień <laughs> do tyłu. Przypomnę twoje grzechy. Były prezes na emeryturze obecnie Krakowskiego Oddziału Związku Literatów Polskich. Prawda to?
Tak, prawda.
Przyznajesz się.
Przyznaję, przyznaję, ale wzięłam wzór z papieża. Jestem mu bardzo wdzięczna za to.
Autorka chyba już kilkunastu zbiorów.
Nie, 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 proszę państwa, ja nie idę w masę. Y, jeszcze nie ma dziesięciu.
Jeszcze nie ma dziesięciu. A powiedz mi, no bo ja jestem autorem sześciu. Jak ktoś mnie pyta o tytuły, nie jestem w stanie ich wymienić. Czy ty jesteś?
A widzisz, ja, ja proszę państwa, specjalnie zastanawiałam się, co to będzie, jeżeli dożyję wydania na przykład pięćdziesięciu. Pewnie się to nigdy nie stanie, no ale myślę sobie tak, będę już taka starowinka, stuletnia, to jest pierwszy jubileusz, drugi jubileusz, no będzie jakiś tam właśnie pięćdziesiąty tom i sobie myślę, rany boskie, przecież się jakoś trzeba wyzbierać z tym.
Daj ci Boże, daj ci Boże.
I pomyślałam sobie, że wszystkie moje tytuły będą jednowyrazowe w liczbie mnogiej.
Wymienisz kilka?
No chyba, chyba nawet w dobrej kolejności. Doznania, anemony, łaptaki, kalkomanie, miraże. Ale pracuję jeszcze nad kilkoma i to będą imponderabilia, mirabilia, safoniana. Widzisz, jestem sobie wierna. No trzeba sobie pomagać w życiu.
Dziękuję. A powiedz mi, co ty zażywasz, żeby mieć taką dobrą pamięć?
Proszę Państwa, i tu się zaczyna problem, ponieważ powiem tak, mam dobry szampon do włosów. Co blisko skóry, to blisko szarych komórek, jeśli chodzi o głowę.
<laughs> Dziękuję. A zatem Magdalena Węgrzynowicz-Plichta, edytorka i redaktorka kilkudziesięciu tomików poetyckich, wielu współczesnych poetów i poetek.
Moderatorka dziesiątek wieczorów autorskich, w tym spotkań między innymi na antenie Radia Alfa z nieodżałowanym Ryszardem Rodzikiem. Warszawianka z urodzenia, obecnie mieszkanka królewskiego miasta Krakowa. Jeśli chodzi o tematykę jej wierszy, to charakterystyczna jest tutaj totalność. Zarówno w inspiracji, jak i w motywach. Silvarerum, swoiste silvarerum. Mieszan- mieszkanka wielkich aglomeracji robi poetyckie wyprawy na wieś, nad morze i w góry. Jako czytelnik mnie zdumiewa łatwość, z jaką Magda wchodzi w każdy temat. Bo z jednej strony jest to i zapalczywość, i zachłanność na, na, na y, analizowanie tekstu, z jakim, y, na, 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 z jakim je analizuje, z drugiej skłonność do, muszę ci to, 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 ale to nie jest zarzut, do oracji
Proszę Państwa, Ja oddałam się całkowicie w ręce kolegi, więc ja naprawdę tak jak wy będę robiła kwadratowe oczy.
i wykładu. Tak jest, tak jest. To są, proszę Państwa, swoiste dysertacje, a nawet elaboraty, czego zaraz, co zaraz udowodnię. I to ty będziesz to czytała. <laughs>
Ale kara.
I to niezależnie, czy to jest tam konkretna sytuacja egzystencjalna, motywy rustykalne, ale powiedz mi, bo ty jako mieszkanka wielkich miast, Warszawy i Krakowa, jak to się dzieje, że tak dużo wsi jest w twoich wierszach?
Proszę Państwa, no bo w Polsce nie da się od wsi uciec. To jest taki sztuczny podział. Tak właściwie każdy z miasta ma rodzinę na wsi i dzięki temu myślę, że siedemdziesiąt lat po wojnie żeśmy bez biedy, jednak w biedzie przeżyli. W związku z tym, no, kiedy ja wychowywałam się w trzydziestotysięcznym miasteczku w Sochaczewie, bo tam był garnizon wojsk- wojskowy, mój ojciec był pułkownikiem, lotnikiem, to proszę Państwa, ja z garnizonowego osiedla, e, najbliższe moje podwórko to była tak, albo kolejka wąskotorowa, dziś muzeum, a ja zawsze mówię, wiecie co, ja się tam między tymi wagonikami, tymi parowozami, to ja się najlepiej bawiłam w podchody. Albo krok dalej i była słynna rzeka Bzura, Wielki Parów, gdzie były walki, e, więc w związku z tym ja, dziecko miastowe, tak naprawdę cały czas byłam blisko tej natury.
Na dowód, jakie elaboraty potrafi poetyckie tworzyć Magda, przeczytasz nam Mowa w obronie traw.
I to jest, proszę Państwa, uciążliwa kara. Gdybym wiedziała, że tak będzie, to bym, uwierzcie mi, tak, takiego długiego poematu nie napisała. Muszę się teraz dobrze posadowić. E, proszę Państwa, skąd się wziął pomysł? E, ja nie lubię, e, właśnie to podkreślił Jacek, że ja jestem totalna, na szczęście nie fatalna, i nie poddaję się żadnym modom, nie poddaję się żadnym presjom, ale był taki czas, że wszystko było ekologiczne. E, ja nie chciałam napisać nic ekologicznego, ale wydawało mi się, że jednak ta troska o ziemię jest ważna. E, I co wymyśliłam? Zastosowałam motto Cycerona. Dobrem najwyższym jest zgadzać się z naturą i stosownie do niej żyć. A skoro Cyceron, to mowy. <laughs> A skoro mowy, to Filipiki. I w ten sposób powstała mowa w obronie trawy. Więc wyobraźmy sobie, że jesteśmy takim zacnym gremium i ja faktycznie teraz jestem, jak Jacek powiedział, oratorem. Mowa w obronie trawy. Kiedyś szli powoli, jak na nabożeństwo jakieś. Szli w niemym skupieniu, a trawy brzemienne nasieniem w górę wyciągały szyję. Nie falowały na wietrze, żeby przypadkowe głowy bez kwitnącego pióropusza nie potoczyły się pod stopy urodzajnej ziemi, a grzywka była równiuteńko przycięta, jak u pazia na królewskim dworze. Najmłodsze źdźbła stały wyprężone na baczność. Bez lęku wyczekiwały, aż spadnie na nie błyszczące ostrze kosy. Nie drgnęły nawet z przejęcia. A przecież to ich postrzyżyny. Kiedyś na scenie nieba pod piekącym reflektorem słońca solista bez fraka i orkiestry, niepozorny jak grudka ziemi, skowronek, słodkim belkanto umilał długie godziny sianokosów. W pobliżu podmokłej łąki biesiadowały bociany, rozleniwione jak dzieci i rozklekotane jak żebracze kołatki pod kościołem. W spiekocie skwarnego południa zręczne, wych, zręcznie wychwytywały uciekające spod nóg kosiarzy wystraszone żaby i myszy. Kiedyś szli powoli, kosili z nabożną czcią, dostojnie i zamaszyście. Powtarzali wyuczone z dziada pradziada rytmiczne ruchy. Zazwyczaj milczeli. Czasem coś zaśpiewali. Przystawali, by naostrzyć błyszczące w słońcu kosy.
Wtedy gracją ruchów oczarowane wysokie kępy turzycy i rozkrzewione klomby czerwonej koniczyny w dziękczynnym pokłonie schylały przed nimi głowy. Niespodzianie i nieopatrznie zdradzały kryjówki, z których na łeb na szyję pędziły na oślep spłoszone zające, bażanty i kuropatwy. A kiedy już zamaszyste kosy do pary z szerokim łukiem ramion zatańczyły chodzonego, skoszona trawa bez żalu opuściła życiodajne soki. Czyjeś spracowane ręce zebrały ją i delikatnie ułożyły. Omdlewała w ramionach zmierzchu, który pieścił ją w stogu do rana. Potem zamieszkała pod dachem. Nawet wtedy, gdy wyschła na wiór, pamiętała, że jest wyjątkowa. Nigdy nie była kompostowym chwastem. W gościnnym domu gospodarza mile widziany był nawet świerszcz za kominem lub konik polny. Pachniało siano. Pachniało mleko. Niezbywalne bogactwo lata na pastwisku, na łące, w żłobie, raz w roku na Boże Narodzenie na białym obrusie zimy. Zaszczyt dla pańskiego stołu. Dzisiaj operatorzy kos spalinowych na akord tną trawnik, jakby brali udział w konkursie Guinnessa albo robili zakłady, kto najszybciej wykosi do samej gleby skwer, plac zabaw dla dzieci lub boisko sportowe. Dzisiaj przechodnie czekający na zmianę świateł na skrzyżowaniu, gdyby tylko mogli uciec od przerażającego huku nowoczesnych i wydajnych kos mechanicznych, zbiegliby nawet i tam, gdzie pieprz rośnie. Byle z daleka od trawy, której niewinności nikt już dzisiaj nie rozumie. Należy ją ściąć bezapelacyjnie. Jest sobie sama winna, skoro tak bezmyślnie obrasta, że po każdym kwaśnym deszczu jest jeszcze większa i większa, jakby była super nawożona. Dzisiaj jest tanio, szybko, wygodnie i bezpiecznie. W imię panującej miłościwie estetyki otoczenie musi być piękne i zadbane. Trawniki rosnące dookoła blokowisk i wielkomiejskich arterii porządnie wystrzyżone, ścięte tuż przy samej ziemi. Dzisiaj operatorzy kos spalinowych pocieszają się nawzajem, że na szczęście w przyszłym roku jeszcze łatwiej będzie kosić tę krąbrną trawę, która po ostrym zatruciu spalinami nie płacze już nawet poranną rosą. Chemia wytruje z niej do reszty chęć do dalszej egzystencji.
Kiedyś kosiarze szli powoli, jakby na nabożeństwo jakieś, a trawy w górę wyciągały szyję. Dziś zagazowano nawet trawniki. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję, żeście to wytrzymali.
Teraz proszę, teraz proszę Państwa, dla przykładu drugi biegun tematyczny, bo ty nawet podejmujesz problem infrastruktury komunalnej. Park miejski. Bardzo proszę. <laughs> Wcześniejszy.
Tak, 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 bo, bo właśnie tutaj też mamy takie piękne parki we Wrocławiu.
Też dysertacja.
Park miejski nie jest schronieniem dla wędrownych ptaków, ani tym bardziej oczekiwaną przystanią w zamorskiej podróży. Ars poetica w niczym tu nie pomoże. Jedynie gniazdo bocianie to sprytnie zamaskowana deska na drzewie, na drzewie do wypatrywania lokalnych, tanich jak barszcz sensacji. I Pegaz by się zapewne obśmiał. Nadmierne poczucie humoru może zdemaskować. Jak zachować powagę, gdy ojcowie pod drzewem opowiadają niewybredne i niewiarygodne historie? Science fiction zawsze było w modzie. Podejrzanych w miejskim parku, niefortunnych romansików i bijatyk żadna porządna redakcja telewizyjna w pogoni za oglądalnością nie kupi. Reality show to drapieżny biznes. A drzewa, niemi świadkowie zdarzeń, dyskretnie przygarną każdą historię. Los nie wyznaczył ich ani do statystowania w mieście, ani do roli cienia w jednoaktówce. Niektórzy soliści szumią ponad sto lat.
Do, do tych rozważań o mm, poezji Magdy yy, wziąłem dwa tomiki. Kalkomania i Miraże. Dlatego, że w Kalkomanii właściwie yy, Kalkomania skupia wszystkie, wszystkie możliwe problemy dotyczące twojej poezji akurat. <laughs>
Ja myślałam, że ja trochę uprawiam tam satyry dotyczącej świata, a wychodzi, że ja mam problemy poetyckie. Słucham, słucham uważnie.
A nie, nie. W, tej, w, te, w tymże zbiorze podejmujesz bardzo ważne e, zagadnienia filozoficzne dotyczące takich pojęć jak zło, dobro, szczęście, czas. Bardzo proszę o wiersz Czas. Już ci.
Strona siedemnaście.
Właśnie tak, bo żebyśmy... Bo proszę Państwa, ja nie znam swoich wierszy na pamięć, także niestety.
Proszę. Aha.
siedemnaście. Kalkomania.
Nie, nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Żeglarz.
A, to miraże. No właśnie mówię, że nie znam, nie znam na pamięć.
A miraże, w mirażach. W mirażach, tak, tak.
Czyli to będzie ten drugi.
siedemnaście rzeczywiście tu, tu jest, przepraszam.
Tak. Właśnie, bo powiedziałeś o kalkomaniach. No właśnie, to jest, proszę Państwa, tytuł, który jest taki, powiedziałam, ma- marynistyczny. <laughs> Żeglarz. Czas nie domyka okien stuleci. Niczym zbieg żegluje niewidzialnie po sklepieniu niebieskim. Świadkowie zdarzeń twierdzą, że upływa i nie wraca, jak woda w górskim strumieniu. Bez względu na aurę punktualnie przestawia wskazówki zegarów. Zawsze, w najmniej odpowiednim momencie. Zawsze, tylko w jednym kierunku. Czasem dla uciechy uszu wybrzmi melodyjnym kurantem. Nie trwożą go zmienne wiatry historii, ani jej chichot szakali. W drogę nie wchodzi ludziom, ani bogom. Na gwiaździstym niebie, na wysokości chmur, samotnie żegluje bez steru. Jakby nieobecny stale, a wszędzie go pełno.
A teraz problem filozoficzny dotyczący terminu czy pojęcia słowa szczęście, czyli drops dla zapominalskich.
Tak, właśnie śmieję się, bo ja, proszę Państwa, w ogóle o tych wierszach już zapomniałam. To chodzi o taką grę słów, tak? Czasami mówimy trudny orzech do zgryzienia i, i są takie różne fajne, utarte zwroty, które można sobie zapożyczyć w wierszu. Ja, ja napisałam trochę dropsów, o właśnie. I to jest, Jacek tu wyjął jeden z tych dropsów. Drops dla zapominalskich. Szczęście, jakiekolwiek by było, jest wyjątkowe, słodkie, kochane, wytęsknione i niewinne jak dziecko. Największe pragnienie ulotne jak mgła. Memento mori. Jedni uważają, że zsyła je z nieba dobry Bóg. Inni, że jesteśmy kowalami własnego losu, a dropsy szczęścia kształtujemy z plastycznego stopu inteligencji i marzeń w kuźniach neuronów zwanych charakterem.
Memento mori. Kto raz zasmakuje uczucia spełnienia i zostanie ogarnięty hedonistyczną euforią, chciałby zatrzymać kołowrót czasu, schować dropsa szczęścia pod język, na zawsze należeć do wybranych jak Faust, wypowiadać magiczne zaklęcie. Trwaj, piękna chwilo. Memento mori. Ze wszystkich smacznych dropsów drops szczęścia jest najważniejszy. Tak nas do siebie ten nicpoń przywiązał, że nikogo nim nie poczęstujemy z własnej woli. Prędzej oddamy pełną seksapilu przesłodzoną landrynkę niż pierwszą młodzieńczą miłość. Przecież szczęście to sens cukierkowego życia. Memento mori. Założę się o paczkę posklejanych miętusów, że nie jeden z was zaprzedałby duszę diabłu od internetowych gier za cenę chwilowej, wirtualnej pełni szczęścia, za wyśnionego w realu dropsa zwycięstwa, za namiastkę złudnej, przemijającej zdobyczy. Czy pokonanie słabszych to powód do radości? Memento mori. Na dłuższą metę drops szczęścia nie jest bezpieczny. Usypia naszą czujność. Tyka za uchem przeznaczenia jak bomba zegarowa z zapalnikiem o przedłużonym działaniu. I nawet gdybym tego nie chciała, to ja też opuszczę kiedyś swojego dropsa szczęścia. Osierocę go, jak amen w pacierzu, ja śmiertelna. Ale mi wybierasz literaturę.
No i ko- kolej na historiozofię.
Czyli?
Wizja.
A, właśnie, proszę Państwa, ja nie jestem dobra w aforyzmach, ale czasem